Cześć, jestem Kornelia i to jest Twoja Spiritual Sis, kanał, podcast na Spotify'u, ale również kanał na YouTubie. Witam Cię bardzo serdecznie z ciepłego, pięknego Bali. Jestem już tutaj prawie miesiąc i będę chciała przesyłać trochę dobrej, słonecznej energii. Kliknęłaś na ten filmik z tego względu, że szukasz może sposobu na to, aby doświadczyć glow-upu na końcówkę tego roku. Bo Ty wewnętrznie chcesz popatrzeć w lustro tego trzydziestego pierwszego grudnia, przygotowując się na imprezę sylwestrową i powiedzieć sobie, to był najlepszy rok mojego życia. Wydarzyły się takie rzeczy, które w ogóle nie były realne, ale wydarzyły się. Jestem z siebie dumna, kocham siebie i jestem wdzięczna. I w tym odcinku chciałabym Ci dać parę moich sposobów, parę rzeczy, które otworzyły mi bardzo głowę w ostatnich tygodniach i doprowadziły mnie do takiego momentu, kiedy ja mogę powiedzieć tu i teraz, dzisiaj, że to był najlepszy rok w moim życiu. W międzyczasie, jeżeli poczujesz, że będziesz chciała popracować z tym tematem głębiej, już pierwszego grudnia startuję z programem Hot Level Up. Jest to program, który składa się z czterech spotkań na żywo. Będziemy pracować w obszarach relacji ze samą sobą, z sylwetką, z pewnością siebie, z poczuciem własnej wartości, z pieniędzmi, z relacjami w ogóle, damsko-męskimi, ale nie tylko, Ola, oraz z takim uczuciem, jak podejmować odważne decyzje, czyli z takim uczuciem odwagi. Wszystkie informacje znajdziesz w opisie tego filmiku. Zapraszam Cię bardzo serdecznie, ponieważ będzie to taka trampolina do tego Twojego rozwoju i tego momentu spełnienia tego trzydziestego pierwszego grudnia. Także powiem tak. Najważniejszą rzeczą, którą sobie uświadomiłam w ostatnich tygodniach i mam też dowody na to, będąc tutaj na Bali, że przeszłam transformację i to naprawdę grubą transformację, jest fakt tego, jak ja podejmuję decyzję. Nie wiem jak ty, ale ja mam swoją taką future self, taką wizję mojej kobiety mocy, wizję kobiety, którą ja pragnę się stać. Jeżeli czegoś takiego jeszcze nie masz, to bardzo zachęcam Cię do tego, aby coś tak sobie, żeby coś takiego sobie stworzyć poprzez medy-, poprzez, e, medytację, czy też, e, poprzez, e, journaling, mm, wizualizację, z tego względu, że to bardzo pomaga doświadczyć tej linii czasu.
Jest takie piękne powiedzenie, z którym ja się całkowicie zgadzam, że jeżeli jesteśmy w stanie sobie coś wyobrazić, to znaczy, że na jakiejś linii czasu to już jest nasze. Tylko żeby się tam dostać, trzeba zrobić coś w świecie tutaj, czasami e, tu i teraz, aby doprowadzić do tego punktu. Czasami jest tak, że nie potrzeba i rzeczy po prostu dzieją się tak, jak mają się dziać, ale tutaj chciałabym właśnie Ci przypomnieć, że w momencie, kiedy Ty podejmujesz decyzję, to z jakiego poziomu Ty podejmujesz decyzję. No i tutaj może to się wydawać takie oczywiste, no przecież podejmuję decyzję, Kornelia. Ale jakie te decyzje są? Czy one są te łatw- tymi łatwiejszymi? Bardziej komfortowymi? Czy może tymi bardzo odważnymi, które wychodzą totalnie poza strefę Twojego komfortu? W przeciągu ostatnich tygodni zauważyłam, że część moich decyzji jest podyktowana tym, jak czuje się moje wewnętrzne dziecko, jak czują się moje wewnętrzne cząstki, które doświadczyły wcześniej nieprzyjemnych sytuacji bądź traumy, jak one nie pozwalają mi iść dalej. Bo jeżeli przychodzi do mnie sytuacja, która jest zwykłą kreacją mojej podświadomości, to ja mam decyzję tu i teraz. Czy ja chcę zrobić tak samo? Czy ja zrobię coś, co będzie wychodziło może poza to, co ja znam, ale czuję, że może przybliży mnie to mojej, do mojej upragnionej wersji siebie. Podczas podejmowania decyzji zapytaj się siebie, co zrobiłaby ta moja kobieta mocy, która ma teraz pięć lat więcej. Jaką decyzję by ona podjęła? Z jakiego poziomu energii by ona wyszła? Czy ona w ogóle sobie ufa? Bo musisz wiedzieć, że te wszystkie myśli, które się tworzą w twojej głowie, są zwykłymi myślokształtami. One w większości przypadków totalnie nie są tobą. To są myśli, które zostały zaczerpnięte z energii kolektywnej, z sytuacji, które miały miejsce w przeszłości. I twoje ciało energetyczne, twoje ciało fizyczne, twoja podświadomość, twoja świadomość to pamięta. I ty sugerujesz się tym, nie biorąc pod uwagę tego, że tym razem może być inaczej. Nasz umysł jest bardzo wybiórczy.
I jest troszeczkę, tak powiem, może nie upośledzony, bo ma wielką moc, ale czasami działa na takich dziwnych biegach, tak jakby mogę powiedzieć, z tego względu, że no, jesteśmy przebodźcowani. W życiu dzieją się naprawdę różne rzeczy, dużo komunikatów, dużo bodźców, dużo wszystkiego. No i czasami umysł idzie na łatwiznę. I my impulsywnie, bezwarunkowo podejmujemy takie decyzje, takie myśli mamy, a nie inne. I cały klucz w tym wszystkim i krok do właśnie doświadczenia tego glow-upu jest to, aby uświadomić sobie, że ty masz moc sprawczą do swojego życia. Moc sprawczą w swoim życiu, moc kreacji swojego życia. Jedną z większych pułapek do rozwoju duchowego, którego ja doświadczyłam, było stałe szukanie źródła problemów. Było stałe szukanie tego, jaka rzecz przyczyniła się do tego, jaka była trauma, co było przed traumą, co było po traumie, w trakcie, w bok, w lewo, whatever. Ja cały czas wchodziłam, chodziłam, wchodziłam i chodziłam do różnych e, terapeutów, szamanów, praktyki różne robiłam, dużo pracowałam nad jednym tematem i powiem tak szczerze, że nie za wiele mi to dało. Ba, nawet mi frustrowało, bo w momencie, kiedy przychodziła do mnie ta sama sytuacja ponownie, czyli na przykład ponownie spotykałam się z tym samym typem mężczyzny, ale w innej skórze, albo ponownie miałam pieniądze, potem traciłam, no to byłam taka, no kurwa, o co chodzi? Byłam sfrustrowana tym, że ten wszechświat tak ze mną gra. Miałam takie uczucie nawet, okej, że to może moja droga, to moja, może moja lekcja, tak ma być, że ja jestem w takim źródełku, a nie innym, ale nie, bo brakowało mi tego jednego puzelka, którym jest właśnie kreowanie swojej rzeczywistości i moc sprawcza. Ty tu i teraz możesz powiedzieć sobie, że to już jest za tobą, że to była część twojej drogi, ale to już jest za tobą. Bo ileż można płakać nad rozlanym mlekiem? Ileż można wchodzić w to, ileż można być w pozycji ofiary? No, to jest logiczne, że w momencie, kiedy my będziemy cały czas myśleć o sobie jako ofiara, która doświadczyła tego i tego, tego i analizowała to i to, to będziemy to dostawać w naszej e, rzeczywistości, w naszym świecie zewnętrznym. Bo ta nasza podświadomość kreuje to, co dzieje się w naszej rzeczywistości. Jeżeli myśli nasze i uczucia są stale w takim, w takim uczuciu, że Boże, że ja nikogo już nie znajdę, że będę sama i w ogóle, że może miłość mnie nie czeka, albo że miłości nie ma, no to co się wydarzy? No to nie będziesz mieć tej miłości.
I to jest tylko ta jedna cząstka, która przez ciebie przemawia. Bo ty jako człowiek, jako istota wielowymiarowa, jako kobieta jesteś złożona w tym ekosystemie z wielu cząstek. Z tej cząstki skrzywdzonej, ale też tej cząstki kobiety mocy. I w momencie, kiedy podchodzi, dochodzi do podejmowania decyzji, do tego, jak ty jesteś w stanie się regulować w sytuacjach stresowych, to ty musisz sama wtedy sobie uświadomić, kim ty jesteś w tej sytuacji. Czy ty jesteś kobietą mocy, czy ty jesteś tą wewnętrzną, skrzywdzoną dziewczynką. Albo czy to jest jakieś wspomnienie, które miało miejsce trzy lata temu i zostałaś poturbowana przez swoje życie i teraz płaczesz i płaczesz i płaczesz. Bo to nie jest trudne. To nie jest trudne i ja powiem teraz, robiłam sobie medytację, która właśnie była z takim uczuciem, że ja jestem the one. Że ja jestem taką, tą kobietą mocy, że to ja jestem wybierana i to mnie ludzie chcą. I co się wydarzyło później? Zaproszenie, sprzedaż, wiadomość. My nawigujemy swoją energią, mamy wpływ na to, jak wygląda nasze życie. I ten glow up, którego my możemy doświadczyć, ten skok rzeczywistości, ten level up polega właśnie na tym, jak my podejmujemy decyzje, z jakiego my poziomu podejmujemy decyzje. Bo to, że powielasz jakiś schemat, że cały czas jest to samo, to jest niestety wyłącznie twoja kreacja, moja droga. Ty się chcesz tam znaleźć, bo tobie jest tam wygodnie. Ty lubisz tam być. Może ci się wydawać, no co ty, Kornelia, pierdolisz? <laughs> Nie chcę być w tej sytuacji, ale podświadomie ty chcesz być w tej sytuacji. Bo często jest tak, że ta cząstka, która wybiera tą, tą sytuację, ona się chroni. Jeżeli ty wybierasz partnerów, którzy są niedostępni emocjonalnie, to nie wejdziesz z nimi w związek, bo ty podświadomie tego nie chcesz, bo się boisz odrzucenia. Więc wolisz mieć taką relację na pół gwizdka. Albo ty boisz się mieć dużej ilości pieniędzy, bo pieniądze ci się źle kojarzą. Pieniądze ci się może kojarzą z tatą, którego nie było, no bo pracował, więc lepiej chyba nie mieć pieniędzy, no bo wtedy tata będzie. To są takie rzeczy.
Ten glow up wewnętrzny jest niesamowicie ważny. To, co się dzieje u nas wewnątrz. Bo to potem wpływa, jak my się będziemy czuć w świecie zewnętrznym. Jeżeli ktoś mi mówi na Instagramie: wow, Kornelia, ale ty się zmieniłaś, wypiękniałaś i tak dalej. Jakie to były zabiegi? Ja mówię, żadne zabiegi. Zabieg, operacja Kornelia. Operacja yy, <laughs> rozwój Kornelii wewnętrzny. Miałam wielki trądzik, jak byłam w liceum i na początku studiów. Okropne. A teraz jestem bez makijażu, mam tylko pomalowane rzęsy, brwi i usta. Nie mam podkładu. I się czuję z tym komfortowo. Kiedyś w ogóle tak nie było. E, byłam zakryta makijażem. I kryłam te niedoskonałości, tą niepewność siebie pod makijażem. Więc tak Ci powiem, że ten level up będziemy robić wtedy, kiedy my wewnętrznie będziemy łączyć się z tą inną wersją siebie. Także napisz sobie, jak Ty widzisz swoją kobietę mocy pod koniec roku. Jaką Ty kobietą jesteś? Na przykład, że chcesz zwiększyć swoje zarobki o dziesięć procent, albo chciałabyś poznać miłość swojego życia, albo po prostu mieć z kimś spędzić czas świąteczny, pójść z kimś po Warszawie na spacerze z pięknymi światełkami za rękę. I nie daj sobie wmówić, że jest to niemożliwe, bo to jest możliwe. Tylko zapytaj się siebie, kim jest ta kobieta, która tego doświadcza też. Jakie ona ma cechy i zrób sobie takie self-reflection. Czy ty jesteś tą kobietą? A jeśli nie, to co ty możesz tu i teraz zmienić? Po więcej zapraszam serdecznie na mój program Hot Level Up, który zaczyna się już pierwszego grudnia. Jak mówiłam, cykl czterech spotkań. Jest to zdecydowanie program dla kobiet, które czują, że powielają ten schemat, o którym mówiłam na początku. Czują, że mm, trochę marnują swój potencjał, jest im trochę z tego powodu przykro, bo wiedzą, że mogą więcej, ale trochę się sabotują na różnych poziomach. Jest to program dla kobiet, które mają tą wewnętrz-, to mają to wewnętrzne uczucie, że są gotowe na zmianę. Bo tak naprawdę ja tego rozwoju za ciebie nie zrobię, moja droga. Ja cię ustawię energetycznie inaczej, powchodzimy sobie w różne cząstki. Ja cię zmotywuję, zainspiruję. Ale to ty bierzesz pod, pod uwagę siebie. I to ty bierzesz odpowiedzialność za swoje życie.
Just like that. Jeżeli jesteś w stu procentach zdecydowana, że tego trzydziestego pierwszego grudnia ty chcesz doświadczyć tej zmiany, ty chcesz się czuć inaczej, to zapraszam na program. Wszystkie informacje w opisie tego filmiku. I to wszystko na dzisiaj. Cześć!